Dzień dobry, Bóg jest dobry. Witam wszystkich serdecznie. Na temat tak zwanego etnicznego Izraela. Jest taka fałszywa doktryna o tym, że co innego to jest wierzący w Chrystusa, to jest jedna grupa, jedno zgromadzenie Boże, a drugie zgromadzenie Boże, czy jakby dwa narody wybrane, jeden wierzący w Chrystusa, a drugi niewierzący w Chrystusa, tak zwany etniczny Izrael. I reprezentantem tego fałszywego poglądu jest nie kto inny jak no, prawie każdy pastor. <laughs> Prawie każdy pastor, większość księży. Ludzie wierzą w to po prostu, bo to jest światowa propaganda, polityka religijna, talmudyzm i syjonizm. I takie pranie mózgów odchodzi od wielu dziesięcioleci, od ponad stu lat. I ludzie wierzą w te banialuki. Jednym z takich y, ludzi, którzy w to wierzy, jest Wiesław Dawidowicz. I tu jest, ktoś cytuje Wiesława Dawidowicza z kanału T cztery kropka P L. Cytuję ciebie, uwaga, początek cytatu, słowa Wiesława Dawidowicza. Gdy jednak rozróżnisz ciało Chrystusa, którego głową jest Jeszua, czyli Jezus, i odróżnisz Izrael etniczny. Aha, koniec cytatu. A tutaj osoba dodała, a Jahusza, czyli Jezus, mówi, że będzie jeden pasterz i jedna owczarnia. No tak uczy Pismo. Nie ma już Żyda, nie ma Greka, jest jeden pasterz, jedna owczarnia. I z kim zawarł nowe przymierze? Jezus Chrystus. Z kim? Z etnicznym Izraelem. <laughs> A tu ten głupi człowiek pisze, żeby rozróżnić ciało Chrystusa, którego głową jest Jeszua. A Jezus to się pytam, Jezus Chrystus. Jeszua to też jest śmieciowe imię. To nie jest imię Jozuego. Jozue miał na imię tak, jak Jezus miał na imię. A Jozue nie miał na imię Jeszua. Jozue miał na imię, tak jak tu osoba pisze tu w tym komentarzu, Jahusza. Jahusza. Takie jest imię Jozuego. Także nawet imienia Zbawiciela nie mógł dobrze rozeznać. <laughs> Wiesław Dawidowicz. Okej. Okay. No, są pewne rzeczy, w których się zgadzamy. Na przykład świętujemy sobotę. No bo tak, uczy Słowo Boże. Tak Jezus Chrystus robił, świętował sobotę. No w porządku, no nie? No. <laughs> Ale i papież mówi, <laughs> papież może mówić, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zabijaj, nie, nie czcij ojca i matkę twoją. No to się i z papieżem zgodzę, jeżeli będzie mówił rzeczy zgodne z Biblią. Ale jak uczy bredni, które nie są zgodne z Biblią, to będę wykazywał błąd, czy to papieża, czy Wiesława Dawidowicza, prawda? <laughs> Czyli Wiesław Dawidowicz chciałby, żeby rozróżnić ciało Chrystusa, którego głową jest Jezus Chrystus, i o, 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 odróżnić Izrael etniczny. A to kto jest królem Izraela od dwóch tysięcy lat? Kto jest głową Izraela, jak nie Jezus Chrystus? Co, co ten człowiek bredzi? Co ty, człowieku, bredzisz? <laughs> No właśnie, co to ten człowiek bredzi? Gdzie to jest ten? Aż to dopiero to, to się co chwilę przełącza <laughs> w tym. No i nie wiem, jak to znaleźć. Facebook jest śmieszny pod tym względem. Okej, okej. Zaraz znajdziemy Wiesław Dawidowicz. A, tutaj jest. Ja mam dwa konta i czasem się robi bałagan, jak piszę z dwóch różnych kont. Aha, każdy z nas sprawę przed Bogiem ze swoich słów. Tak jest, więc przestań, Wiesław, nazywać Izraelem ludzi, którzy nie mają nowego przymierza z Bogiem po prostu. I tyle. Według Jeremiasza trzydzieści jeden jest napisane, że ludem Bożym będą ci, co mają nowe przymierze, tak? Nowe przymierze z Bogiem. O właśnie, to jest tak. Bo tu pisałem do Wiesława takie słowa. Czy ten tak zwany etniczny Izrael, w istnienie którego tak mocno wierzysz, jest odrodzony z Ducha Świętego? Czy to są uczniowie Jezusa? Oczywiście, że nie. Więc nie mogą być Izraelem Boga, a w takim razie muszą być dziećmi diabła, bo tylko ludzie, którzy uwierzyli w Jezusa, otrzymują moc, aby stać się dziećmi Boga, czyli Izraelem Jahwe. No powinieneś, Wiesław, znać te podstawy. To jest w Ewangelii Jana. Nie wiem, co cię zaślepiło, że nie widzisz tego. Uwaga, pierwszy, Ewangelia Jana, pierwszy rozdział. Ale tym, którzy go przyjęli, dał im moc stać się dziećmi Boga, owym wierzącym co do Jego imienia, którzy nie z krwi, ani z woli ciała wewnętrznego, ani z upodobania mężczyzny, ale zostali narodzeni z Boga. To jest przekład z Nowej Biblii Gdańskiej. Znany fragment z, pierwsze, z Ewangelii Jana, pierwszy rozdział, że tylko ci, którzy wierzą w Jezusa Chrystusa, otrzymali prawo, moc stania się dziećmi Boga. A kto to są dzieci Boga? Wypuść syna mego, aby mi służył na pustyni, faraonie. Wypuść syna mego. Kto jest dzieckiem Boga? Kto jest synem Boga? Izrael jest. Z Egiptu wezwałem syna mego. To się odnosi zarówno do narodu Izraela, jak i do Jezusa Chrystusa. Z Egiptu wezwałem syna mego, tak? Halleluja. Więc dziećmi Boga jest Izrael. To są dzieci Boga. Jak się na nowo narodziłeś przez wiarę w króla Izraela, głowę, nie, <laughs> nie głowę, ciała Chrystusa. Ciało Chrystusa to jest Izrael, to jest to samo. Ciało Chrystusa to jest ten odnowiony Izrael, z którym Bóg zawarł nowe przymierze, zgodnie z Księgą Jeremiasza trzydzieści jeden. Głupi człowiek tego nie rozeznaje i się będzie kłócił ze mną. Pismo mówi o głupich ludziach, więc nie, Nie frustrujemy się, tacy będą, tylko mamy po prostu konfrontować ich, uczyć ich mądrości według Słowa Bożego, tak? Pismo mówi o głupich pannach, zgadza się? Ludziach, którzy mają w ręku lampy, ale nie mają światła, nie ma światła ducha w nich, nie potrafią dobrze rozeznać tego słowa, które mają w ręku, tej Biblii. Pismo mówi też o tych, którzy powierzchownie podchodzą do Biblii, nie kopią głęboko w Słowie Bożym, tylko są powierzchowni i zakładają fundament na piasku. Nie zakładają fundamentu swojego duchowego zrozumienia na skale, na głębokiej znajomości Pisma Świętego, a tylko na powierzchownej jego znajomości. Mieszają Słowo Boże z polityką, z religią i dlatego są w zamieszaniu. I takim przykładem takiego człowieka jest Wiesław Dawidowicz, a to nie jest nic nadzwyczajnego. dziewięćdziesiąt, według mojej opinii dziewięćdziesiąt dziewięć procent pastorów jest tak samo trzepniętych kompletnie, jeżeli chodzi o, o zrozumienie Izraela, to są w kompletnych malinach. To uprawiają kult fałszywego y, państwa Izrael, a jednocześnie też zaprzeczają temu, że wierzący w Chrystusa są tym odnowionym, odrodzonym przez Ducha Izraelem. Zaprzeczają temu, bo y, mają w swoich głowach warownię o tak zwanym Kościele chrześcijańskim. Widzicie, jak diabeł załatwił miliony ludzi? Rzymian dziewiąty rozdział. Nie znaczy to jednak, że wcale, wcale, że Słowo Boże zawiodło. Nie wszyscy bowiem, którzy pochodzą od Izraela, są Izraelem. Nie wszyscy przez to, że są potomstwem Abrahama, stają się jego dziećmi, dziećmi Abrahama. Lecz w Izaaku znane będzie potomstwo twoje. To znaczy, nie synowie co do ciała są dziećmi Bożymi, lecz synowie obietnicy są uznani za potomstwo. Hmm. Czy widzicie tutaj, co jest napisane w Rzymian dziewięć? Izraelem, dziećmi Abrahama, to dziećmi Bożymi. Dzieci Abrahama, Izrael, dzieci Boga. To jest to samo. Poprzez wiarę tego rodzaju, jaką wiarę miał Abraham, wierzył, że Bóg jest w stanie wskrzesić z martwych jego syna. My wierzymy, że Bóg wskrzesił z martwych swojego syna. Wierzymy, że Bóg wskrzesza z martwych, tak samo jak Abraham. Przez tą wiarę stajemy się jakby jedno z Abrahamem. Jesteśmy traktowani przez Boga tak jak Abraham. Jesteśmy w tym rodzie Abrahamowym. Jesteśmy dziećmi Boga. Czyli kim? Czyli Izraelem. Nie ma znaczenia, czy jesteśmy duchowym, czy etnicznym, bo jest tylko jeden. <laughs> Jest, zarazem jest on duchowy, <laughs> jak i jest też cielesny, bo my jesteśmy w ciele. Niektórzy już nie są w ciele, opuścili, zasnęli, gdzieś tam opuścili ciała, zasnęli. <laughs> Zostaną wskrzeszeni z martwych. My jesteśmy w ciele, albo będziemy wskrzeszeni z martwych w przyszłości, albo będziemy przemienieni, bo do, dożyjemy powtórnego przyjścia króla Izraela, głowy Izraela.
Jaki jest logiczny wniosek z tych wersetów? Stąd logiczny wniosek. To, co ty, Wiesław Dawidowicz, nazywasz etnicznym Izraelem według ciała, według krwi, z woli mężczyzny, jest de facto Izraelem szatana. Tak, to tak trzeba powiedzieć. To jest Izrael szatana, bo nie są to dzieci Boże. A jak nie są to dzieci Boże, nie są to ludzie odrodzeni poprzez wiarę Abrahamowego rodzaju, poprzez wiarę w Jezusa Chrystusa nie są odrodzeni, to kim są? No nie są dziećmi Bożymi, tylko ci są dziećmi Bożymi, którzy wierzą w Syna Bożego. Jak nie wierzysz w Syna Bożego, to, to kim jesteś? Jesteś dzieckiem diabła, jesteś nieodrodzony. Dlatego ludzie muszą się na nowo narodzić, aby stać się dziećmi Bożymi. Jezus do potomków Abrahama, a propos, Edomici to także potomkowie Abrahama. Edom także. Przez Ezawa. Edomici byli później nawracani na judaizm. Się, Jan Hyrkanus się chyba nazywał. Hurkanus czy Hyrkanus. Nazywał się taki arcykapłan, przywódca militarny judejski i to było około sto trzydzieści, sto dwadzieścia, sto dziesięć lat przed Chrystusem. Zmuszał Edomitów do przyjęcia judaizmu. Tak za czasów Chrystusa wielu z tych tak zwanych Żydów to nie byli nawet Judejczycy, to nie byli potomkowie Izraela. To byli potomkowie Ezawa, Edomici. <laughs> Więc jaki to był etniczny Izrael w takim razie? Co to za gadanie o etnicznym Izraelu? Jeżeli ci Judejczycy, którzy odrzucili Chrystusa, faktycznie nie byli nawet wtedy już Judejczykami, wielu z nich było Edomitami, to po co chrzanić coś o etnicznym Izraelu? Gdzie ten etniczny Izrael? Człowiek na głowę upadł. Po prostu tak działa bałwochwalstwo, że ludzie czczą rzeczy głupie, nierealne, bo no, tak to wygląda, nie? Jana, ósmy rozdział Ewangelia. Wy macie diabła za ojca, chcecie spełniać pożądania waszego ojca. Od początku był on zabójcą, wprawdzie nie wytrwał, bo prawdy w nim nie ma. Kiedy mówi kłamstwo od siebie, mówi, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa. No, to tak mówił do tych ludzi, których mówił, wiem, waszym ojcem jest Abraham. I co z tego? Równie dobrze mogłoby tak być, że ich ojcem był Ezaw. No, też potomek Abrahama, ale to nie był Izrael. Tak? Dalej Chrystus mówił do tych ludzi, kto jest z Boga, słów Bożych słucha, wy dlatego nie słuchacie, że z Boga nie jesteście. Okej, masz, Wiesław Dawidowicz, masz swój etniczny Izrael, który był z kogo? Nie był z Boga, tylko z diabła był, bo kto z Boga jest, słów Bożych słucha. A ja się spytam ciebie, Wiesław Dawidowicz, pytajcie tego Wiesława, a kogo się słuchają ci dzisiejsi syjoniści czy pejsaci? Kogo się słuchają ci talmudyści? Boga się słuchają? Serio? By się Boga słuchali, to by się Jezusa słuchali, co?
Tak? Kto z Boga jest, słów Bożych słucha. Wy dlatego nie słuchacie, że z Boga nie jesteście. To dlaczego te, ten cały żydowizm, syjonizm, nie są ci ludzie posłuszni Bogu, nie słuchają Boga? Dlaczego? Bo są z diabła, człowieku, z diabła są, nie są z Boga, z diabła są. To jak ty ich możesz nazywać Izraelem w ogóle? Się coś pomieszało się tobie coś, co? Poprzestawiało się coś. Rzekł do nich Jezus, do tych ludzi: zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham stał się, ja jestem. Wtedy złapali za kamienie, żeby go zabić. Dlaczego? No bo użył tytułu Boga. Jestem. Zanim Abraham stał się, ja jestem. To jest ktoś, kto nie ma początku. Zawsze jest. Wczoraj jestem, dzisiaj jestem, jutro jestem. To jest Bóg ma ta, jest poza czasem. Bóg nie jest częścią stworzenia, Bóg jest autorem stworzenia. Jezus Chrystus jest boską osobą, razem z Ojcem, razem z Duchem. Ruach HaKodesh, ona, to jest ona, razem z nią. Ich troje, <laughs> ich troje, jak to zespół polski, ich troje, ich troje, aleluja. Rodzina, na obraz nasz stwórzmy człowieka. Adam, Ewa, dzieci, rodzina jest obrazem Boga. Dlatego szatan tak nienawidzi rodziny, niszczy obraz rodziny w tym świecie. Zobaczymy, kto w Biblii, kto według Biblii jest Izraelem Boga. Z poniższego tekstu z listu Pawła wynika, że odrodzenie Królestwa Izraela przebiega poprzez osobę Jezusa Chrystusa. Bo Izrael przestał istnieć siedem wieków przed Chrystusem, tak? Po Salomonie uległ rozproszeniu. Poprzez osobę Jezusa Chrystusa Bóg zgromadza Izraela, Królestwo Izraela. Przebiega przez osobę Chrystusa. Drzwi do, jedyne drzwi do owczarni. Tylko odrodzenie z ducha stanowi gwarant przyłączenia do Izraela Bożego. Tego uczy również Jeremiasza trzydzieści jeden oraz Ezechiela trzydzieści sześć. Tu wersety są podane. Galacjan sześć, Nowa Biblia Gdańska, piętnaście szesnaście. Bo w Jezusie Chrystusie ani obrzezanie nie jest czymś, ani nieobrzezanie, ale nowe stworzenie. A dla tych, którzy pójdą w szeregu tą normą, że nowe stworzenie w Chrystusie jest istotne. A więc dla Izraela Boga pokój i miłosierdzie. Widzicie, pokój jest dla Izraela przeznaczony, dla Izraela Bożego, pokój i miłosierdzie. Kto jest tym Izraelem? Ci, którzy idą w szeregu tą normą. Jaką? Że to, co jest najważniejsze, to jest nowe stworzenie w Chrystusie Jezusie, czyli faktycznie obrzezanie, ale serca wewnętrzne, nie na ciele. I tu widzę tutaj Wiesław płacze tutaj nad tym moim komentarzem. O, Iwona Alan, to jest T cztery P L, to Iwona Alan, pozdrawiam, to jest właśnie ten kanał na, na YouTubie.
I, a, tu z innego kanału pisałem do Wiesława: człowieku, tu ty nie płacz nade mną, ty płacz nad sobą, bo jesteś w kompletnym zamieszaniu. Pytam się ciebie, panie nieomylny nauczycielu, z kim Jezus Chrystus zawarł nowe przymierze? Bo czytam w Biblii, że z etnicznym Izraelem, a ty piszesz brednie, że ciało Chrystusa oraz etniczny Izrael to dwie różne grupy ludzi. Pamiętacie? Tutaj był komentarz, cytat, yy, właśnie Iwona Alan umieściła ten cytat. Ja też mam w korespondencji tego typu podejście, tam cytaty takie podobne z wypowiedzi Wiesława. To jest to, w co on wierzy. Gdy jednak rozróżnisz ciało Chrystusa, którego głową jest Jeszua, czyli Jezus jest głową ciała Chrystusa, a i odróżnisz Izrael etniczny, jest i, i według niego Izrael etniczny i to już nie jest ciało Chrystusa i prawdopodobnie głową Izraela etnicznego nie musi być Chrystus. No według Biblii tak to nie działa. Nie? Według Biblii, jeżeli odrzucasz Chrystusa, to jest wypowiedź Piotra z Dziejów Apostolskich, to jesteś wytępiony z ludu Bożego i tyle, koniec. Nie masz wstępu do Izraela. Jesteś pozamiatany, posprzątany. I tak się stało, że ci, co odrzucili Chrystusa, to co się stało po kilkadziesiąt lat później? Wypełniło się proroctwo. Kamień na kamieniu nie pozostał, wszystko było zwalone, zburzone. No. Przekleństwo się spełniło, krew Jego na nas i na dzieci nasze. No i krew Chrystusa spadła na nich jako przekleństwo i zostali wygubieni. Ja czytam w Biblii, że z etnicznym Izraelem Jezus zawarł nowe przymierze, a ty piszesz brednie, że ciało Chrystusa oraz etniczny Izrael to dwie różne grupy ludzi. No tak, bo mówisz, że trzeba je rozróżnić. Dlaczego piszesz takie głupstwa? Skąd wziąłeś te swoje nauki? To nie jest nauczanie z Biblii. To, co uczysz, to herezje dyspensacjonalne. Kiedy w końcu to do ciebie dotrze? Pozdrawiam, Michał Mazur. Przypomnę, kim jestem według Pism Świętych, jako wierzący w Chrystusa. I to dotyczy każdego z was, kto wierzy w Jezusa Chrystusa. No nie tylko mnie dotyczy. Każdego z was to dotyczy. Jestem tak samo, czy jesteś tak samo Izraelitą jak Kaleb. Wierzący jest Izraelitą jak Kaleb. A kto nie ma syna, ten nie ma żadnych obietnic Boga poza obietnicą jego gniewu. Wszystkie obietnice Boga są takie amen, ale tylko w Jezusie Chrystusie. Czy rozumiesz, że do tych zaliczają się również obietnice dotyczące praw do ziemi obiecanej? Tak, ziemia obiecana, ta, którą Bóg obiecał Abrahamowi, ona należy się potomkowi, jednemu, niewielu, potomkowi Abrahama, Jezusowi Chrystusowi. On ma prawo własności tej ziemi, a przez to też ci, którzy są Jego, którzy należą do Niego. Pamiętacie? Mówił do Saula w drodze do Damaszku. Saul, Saul, dlaczego mnie prześladujesz? No, stąd możemy wiedzieć, że Chrystus tak się utożsamia z jego uczniami, że kto prześladuje uczniów Jezusa, ten prześladuje samego Chrystusa, tak? Dlaczego mnie, Szawle, prześladujesz? Kto jesteś, Panie, że ja Ciebie prześladuję? Ja jestem Jezus, którego Ty prześladujesz. No, nie prześladował go osobiście, tylko jego wyznawców. Czyli widzicie, jak, po prostu jak Bóg kocha swoich ludzi. Hmm? <laughs> Więc prawo własności ziemi obiecanej, które należy do Syna Bożego, ono przechodzi oczywiście na wszystkich tych, którzy są z Nim, tak? Czy rozumiesz, że do tych zaliczają się również, Wiesław, obietnice dotyczące praw do ziemi obiecanej, że w Chrystusie Jezusie wszystkie te obietnice Boga są takie? Amen. Najwyraźniej jeszcze tego nie rozumiesz. I to nie jest coś strasznego, bo wielu tego nie rozumie. Mógłbym teraz tutaj yy, pokazać wielu różnych pastorów, wyznawców różnych, no na przykład Marek Ciesiółka. Ja chyba mnie zablokował, nie wiem, czy w ogóle pokażę go. Chyba go nie, chyba nie zostałem przyblokowany. Tak, zablokowany. Ale możecie znaleźć, pastor Marek Ciesiółka. Nie jesteście przez niego zablokowani. No, to tyle. O, o to mi chodziło, że ta idea, rozróżnienie między ciałem Chrystusa a Izraelem etnicznym to jest kompletne nieporozumienie. Gdyż ciało Chrystusa jest Izraelem. I na początku to przecież Chrystus zawarł nowe przymierze właśnie z Izraelem etnicznym. Mniej więcej od nawrócenia Korneliusza obserwujemy, że do Izraela zostają przyłączani ludzie spośród pogan, z narodów. Ale to samo było w czasie wyjścia z Egiptu. Mnóstwo narodów, pogan wyszło razem z Izraelem i ci ludzie mieli, zawarli przymierze synajskie z Bogiem, tam pod górą Synaj. To przymierze funkcjonowało tylko przez czterdzieści dni. Zostało zerwane poprzez zrobienie bałwana, poprzez grzech. I potem Izrael, ten wielonarodowościowy już twór, państwo, które wchłonęło wiele narodów, bo nie tylko to byli etniczni Izraelici, to byli ludzie z, spośród różnych narodów. Przykładem świetnym jest właśnie Kaleb, który był Kenizytą, nie był Izraelitą. I, i potem ten naród wielokulturowy zjednoczony wokół Słowa Bożego. Bóg dawał jedność temu narodowi przez swoje prawa, poprzez zwyczaje, które się jemu podobają. Potem ten naród był przez tysiąc pięćset lat był pod, pod tym, pod systemem kontroli grzechu. To nie było przymierze wiary. To był system kontroli grzechu, który był wprowadzony jako mniejsze zło, bo większe zło to była anihilacja narodu i wyprowadzenie nowego narodu od Mojżesza. Wskutek wstawiennictwa Mojżesza był plan wprowadzony taki, że narzucone zostało wiele nowych praw, dodatkowych praw, których nie było w czasie zawierania przymierza na Synaju. I one, te prawa były związane głównie z systemem krwawych ofiar, z całym tym systemem lewickim, którego nie było w momencie zawierania przymierza synajskiego. System lewicki pojawił się dopiero później, po, po zerwaniu przymierza. I, I to jest istotne, żeby to zrozumieć, że dopiero przyjście Jezusa Chrystusa dało to możliwość odnowy przymierza i stąd mamy nowe bądź odnowione przymierze, które było zapowiadane przez proroka Jeremiasza czy przez, przez proroka Ezechiela. I, I dlatego to nie jest znowu przypadek, że o królewskim kapłaństwie jest mowa w księdze Eksodus przed zawarciem przymierza synajskiego. Była mowa o królewskim kapłaństwie całego Izraela i o takim samym kapłaństwie królewskim wszystkich wierzących, czyli całego Izraela, jest mowa w listach Piotra. Hmm. Bo tu faktycznie znowu zawar, zawarliśmy przymierze z Bogiem, my ludzie. Wcześniej było pod górą Synaj zawarte przymierze, ono zostało zerwane po czterdziestu dniach. I to przymierze zostało znowu zawarte, na lepszych obietnicach oparte, zostało zawarte dwa tysiące lat temu przez samego Syna Bożego z etnicznym Izraelem. <laughs> Jezus Chrystus zawarł przymierze z apostołami, byli etniczni Izraelici, to nie byli poganie. Więc to był ten zaczyn, ten, to ciasto, zaczyn, zakwas, zakwasił całe ciasto, czyli wokół tego etnicznego Izraela odrodzonego z ducha zostało odnowione całe Królestwo Izraela, które do dzisiaj pozostaje w rozproszeniu i zgodnie z tym, co Ezechiel zapowiada, Izrael będzie, cały Izrael zostanie wskrzeszony i na ich czele, na naszym czele, na, na, na czele tego Izraela, którego, który, którym my jesteśmy również, wierzący, Syn Boży nas wprowadzi do ziemi obiecanej. No tak czytamy o tym w Ezechiela w trzydziestym szóstym, trzydziestym siódmym rozdziale.
Halleluja. To się bardzo ładnie wszystko układa. I po to jest pismo, żeby dociekać tych spraw. Badajmy, czy tak się pisma, czy tak się sprawy mają, jak to robili ci Berejczycy, tak? Badajmy pisma, czy tak się sprawy mają. Wykazujmy błąd, pouczmy, skorygujmy i słowa się trzymajmy. Tego, co dobre, się trzymajmy. O, halleluja, już późno jest. Halleluja. Szalom na każdy wierny Bogu dom, kochani ludzie. O. Proszę bardzo, komentujcie. Cokolwiek wam Bóg, wierzycie, Bóg wam pokazuje w Piśmie Świętym, wrzucajcie tutaj k wzajemnemu zbudowaniu i nakierowaniu na, na to, co mówi Pismo Święte, tak? Na to, czego uczy Słowo Boże. Halleluja. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych materiałach. Pozdrowienia od Michała. No jeszcze jest inny temat, że tutaj Wiesław uważa również, że Jezus ma początek, początku nie ma Ojciec. Jak czytasz, na początku było Słowo, no widzicie, nie? <laughs> W innym miejscu jest napisane, że Bóg jest początkiem i końcem, On jest na początku, na końcu. No to też można wywnioskować, że Bóg ma koniec, tak? <laughs> No tak. Także dlatego trzeba uważać, jak się pismo czyta, nie? Więc mówię, zbóżcie tę świątynię, w trzy dni ją odbuduję i się śmiali później z niego. Nie zrozumieli, co miał na myśli, prawda? Jak może być ze Słowem Bożym dużo alegorii, też przenośni. Trzeba uważnie studiować kontekst, żeby po prostu nie pogubić się w tym wszystkim. No. Do miłego, do zobaczenia, do usłyszenia. I niech ten materiał pomoże wszystkim nam zrozumieć lepiej Pismo Święte.